Witajcie kochani, mam nadzieję, że room tour mojego pokoju Wam się spodobał. Generalnie ten pokój nigdy, przenigdy nie wyglądał do końca tak, jakbym chciała, ale przez cały czas mojego nagrywania na YouTubie odkładałam to na później, bo wiecznie mi nie pasowało coś, wiecznie miałam jakieś ale on może wyglądać lepiej, ale można coś poprawić. Doszło do tego, że już mam prawie 22 lata. Tak, wiem, że ten pokój nie wygląda jak pokój 22-latki. Zawsze byłam troszeczkę zwariowana, nie wyróżniająca się od innych i ten pokój pokazuje troszeczkę mnie. Chociaż też nie do końca pokazałam Wam wszystko, bo tak za bardzo Wam nie dam zaglądać, bo stwierdziłam, że chcę mieć jakąś swoją prywatność w tym pokoju od 7 roku życia. I ten pokój w międzyczasie miał tyle metamorfoz, że szkoda, że wtedy nie kręciłam, bo gdybym mogła nakręcić to wszystko przez te lata, jak tu się zmieniało, a ten pokój naprawdę wyglądał bardzo inaczej. Kiedyś jak tutaj się wprowadziłam, byłam małą dziewczynką, ten pokój był cały różowy, a całe ściany były zaklejone plakatami z Barbie i tym podobne. Teraz przyszła już pora na to, że wyprowadzam się z domu. Tak, wiem, po raz kolejny, bo już się kiedyś wyprowadzałam, ale tym razem wyprowadzam się już na dobre, bo to mieszkanie sprzedajemy i ja się wyprowadzam też do innego miasta. Moja mama się gdzieś indziej wyprowadza i to mieszkanie za może rok, za może pół roku nie będzie już nasze. Zobaczymy. Więc to była ostatnia okazja na to, żeby nakręcić Wam ten room tour. No i co? W takim stanie mój pokój się ze mną będzie żegnał. Ja dzisiaj biorę się za pakowanie, mam ze sobą pełno kartonów i pakuję już powoli swoje rzeczy. Mam też mieć taką pamiątkę, nie ukrywam, żeby po prostu kiedyś móc sobie wspominać, jak wyglądał mój pokój. Bardzo bym żałowała, gdybym tej pamiątki nie nagrała. Także mimo wszystko nic, pora na zmiany, pora na duże zmiany. Być może zobaczymy się w jakichś innych filmikach już w innym miejscu. Wtedy już będziecie wiedzieli, że nie ma mnie w domu. Bardzo dużo się zmieniło w moim życiu w ostatnim czasie i ten pokój również będzie taką moją małą pamiątką. Będzie mi go brakowało. Was do zostawienia łapki w górę oraz do zostawienia subskrypcji na moim kanale, aby być na bieżąco z nowymi filmikami, bo mam wrażenie, że teraz jest tyle zmian, że będę miała coraz więcej, bo zmieniłam też pracę między innymi, także też praca i jedyne, co mi zostało po mojej pracy, to spalone włosy. Czy wy to widzicie? To wszystko, o, tu, wszędzie. To są moje spalone włosy.
Z pracy, bo w pracy miałam taki piec, że spalał po prostu mi włosy. Spalił mi włosy, kiedy po prostu go otworzyłam, wszystko buchnęło na mnie i mam po prostu po włosach, muszę nosić opaski, bo wyglądam jak głupek, kiedy mam włosy spięte. Ale koniec tego, bo zmieniam temat tak jak zawsze. Także co, dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie też o dzwoneczku i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cieszę się, że jesteście i mam nadzieję, że ten kanał w końcu się wybije, bo nie ukrywam, że już strasznie długo na to czekam. Także buziaczki i pa pa.